I ty w tym bałaganie robisz zadanie, nie uczysz się, kara.
Jeszcze 2 tygodnie szkoły i wakacje. Ale jeszcze się trzeba uczyć. I te zadanie domowe. 9 razy 5, 45, a 10 razy 5, 50. Ja wam powiem w sekrecie, że byłam z tatą u fryzjera i podcięłam sobie trochę włosy. Ale mama nic o tym nie wie i dobrze nawet. Ciekawe, jak zareaguje. O nie, mama idzie.
Cześć wszystkim!
Cześć!
Co tam słychać dzisiaj? O, nieźle się tutaj urządziłaś, trochę mnie przeraża ten widok.
No ale co jest nie tak?
No uważasz, że tu jest wszystko tak?
No przecież robię zadanie.
No ja mam wrażenie, że tu robisz różne rzeczy. Przecież tu jest taki bałagan, że nie da się patrzeć. I ty w tym bałaganie robisz zadanie? Jak to wygląda? Nie, naprawdę, chyba za chwilę wyjdę stąd.
No ale tak naprawdę to wszystko jest w porządku. Co ty tutaj myślisz?
No jak dla mnie to tutaj jest wszystko nie w porządku. Koniec z tym. Biorę się za to. Naprawdę, przecież nie można tak mieszkać, żyć, pracować i w ogóle robić zadanie, uczyć się, bawić. Już tyle razy ci upominaliśmy. Wiecznie jest tutaj bałagan. Nie uczysz się porządku. Kara.
Nie, no proszę, no tylko nie kara, posprzątam już nigdy nie będzie.
Już tak kiedyś mi obiecałaś i nie ma w ogóle żadnej poprawy. Więc teraz kara będzie surowsza. Po pierwsze, 0 tabletu i 0 telefonu do końca roku szkolnego.
Nie! Nie no, mamo, no proszę cię!
Nie, to już jest postanowione. Ja się nie cofnę przed tym. Po prostu chcę, żeby tego był jakiś efekt. Bo na razie tylko są słowa, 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 słowa i nie ma efektu. Wychodzę stąd.
Ale mamo!
Słucham.
Chodź, pogadajmy jeszcze.
No ale o czym ty chcesz rozmawiać?
Taka surowa kara za taki mały bałagan.
Ty uważasz, że to jest mały bałagan?
No mały.
No jak to? Przecież tu jest wszędzie wszystko. Łóżko rozwalone. Na łóżku, o proszę, woda, okulary. Tutaj kolejna sterta nie wiadomo czego. Plecak do szkoły, no w ogóle nawet nie chce mi się tego komentować. A tutaj co wystaje?
No coś.
Aha.
Zestaw Barbie. No, świetnie. I ty uważasz, że to jest porządek?
No pewnie, że to jest porządek.
Chyba sobie żartujesz. Dlatego postanawiam karę utrzymać.
No nie, nawet z Tosią nie popiszę, nie pogadam.
Trudno. Trzeba było dbać o pokój. Ale chwila, Michaśka, odwróć głowę. Co ty te włosy masz taką dziwną kitkę?
A po co?
No bo ta kitka jakaś taka dziwna, wystrzępiona. Co to jest? Chodź no tu. Zobaczymy. Proszę wstać.
No okej.
Odwróć się. Co to jest? Włosy obcięła? Kiedy ty to zrobiłaś?
No poszłam z tatą.
Ja nic o tym nie wiedziałam. Ale to ci wybaczę, bo wiesz, podoba mi się ta fryzura, ale tata i tak dostanie karę, dlatego że zrobił to w tajemnicy przede mną.
A jaką?
Chyba poproszę o pomoc. Słuchajcie, widzowie, napiszcie w społeczności, jaką karę Markowi zadać za to, że po kryjomu poszedł z Michaśką do fryzjera.
Wiem. Może, że nie będzie miał tak samo jak ja. No.
Piszcie komentarze.
No ale mamo, może za te włosy mi jednak to odpuścisz?
Dobrze, włosy ci odpuszczam, ale pokoju ci nie odpuszczę. Zadanie niezrobione. W takich warunkach zbliża się koniec roku. Jakie ty będziesz miała oceny?
No szóstki same.
Ciekawe, chcę to zobaczyć na świadectwie.
Okej.
Dobrze, oby to się spełniło. W takim razie wracaj do zadania, sprzątaj bałagan i możesz mnie wtedy zawołać. Widzimy się za chwilę.
No i co teraz sobie robić? To dokończę zadanie. No a potem posprzątam ten bałagan. Matko, ile tego tutaj jest. Już nie raz sprzątałam pokój. No to może mama jakaś mi wybaczy tą karę? Dobra, to zaczynamy od zadania. Okej, to zadanie zrobione. A teraz ten plecak. To zabieram się za niego. Jeżeli lubicie sprzątać, to dajcie łapki w górę, a ja zabieram się za sprzątanie. No i łóżko pościelone, teraz czas na poduszki.
Ale koleżanko, halo, halo.
Co?
Kara, owszem, ale szukam, nie ma nigdzie tabletu i telefonu. W pokoju chyba, tu są. Proszę mi oddać natychmiast, czekam.
Nie, mój tablecik.
Kara to kara. Świetnie, że już sprzątasz, ale ja muszę zabrać te rzeczy.
Telefon.
Bo pewnie coś byś tutaj kombinowała. Czekam, czekam.
Opa.
Papa tableciku, papa telefoniku. O, jaki słodki. <laughs> Będzie u mnie. Na razie.
Stało się. A już myślałam, że mama się nie zorientuje i nie weźmie tego telefonu i tabletu. Jak ja nie lubię takich kar. No i co teraz mam niby robić? Żadnego sprawdzianu nie mam, to co ja mam w końcu robić? Chyba sprzątać. No przynajmniej gluta mam. Dobrze, że mi tego nie zabrała. Teraz to biurko. Co tutaj z nim zrobić? Trzeba poukładać. Może te klocki na parapecie poukładam. O nie, jak pech to pech.
Michasiu, jak ci idzie sprzątanie?
No tak, nawet mi już tego nie mów.
No ale widzę, że łóżko już wygląda w porządku.
No łóżko, a biurko?
I jeszcze tylko ta część biurkowa, że tak powiem.
Okej.
Powinno ci to zająć pół godziny?
Co?
No tak mi się wydaje, widząc to, co na biurku. No to co, widzimy się za pół godzinki?
No to będziemy iść za pół godziny.
To jak skończysz właśnie, umówmy się, jak skończysz, zawołaj mnie, a ja idę robić koktajl. Napijemy się razem w tym pięknym pokoju.
No cóż, w pięknym pokoju.
No to pa.
Dobrze się gada komuś, kto nie sprząta. No dobra, to robimy dalej.
Słuchajcie, nie warto robić bałaganu w pokoju, bo tego się nie da ogarnąć. Lepiej na bieżąco sprzątać pokój. Mam nadzieję, że ta kara miała tylko mnie zmotywować, żebym posprzątała w końcu pokój. Do stanu idealnego tak jeszcze mu dużo brakuje. Nie będzie wakacji, tabletu, telefonu, pisania z Tosią. O Boże! Wierzyć i nie wierzyć wróżki. No a może coś wyczarujemy? Jak zabawa to zabawa. No to czary, mary, hokus pokus. Wow! Ale tutaj czysto! Dobrze, że cię mam. Ale wydawało mi się, że te poduszki moje były ułożone inaczej. No ale przynajmniej jest lepiej. A, różdżko, różdżko. Teraz zawołam mamę. Mamo! A idę po nią. Ej, a co to za bałagan? Dostajesz szlaban. Nie masz do końca roku szkolnego telefonu, internetu, zero internetu.
Ej, hello, ale przecież robię koktajl dla nas.
Ale przecież tutaj jest bałagan.
No wiesz, jak się coś robi, to zawsze się trochę nabałagani, ale ja przecież posprzątam.
No ciekawe.
Oczywiście, że ciekawe i jeszcze dam ci skosztować mojego pysznego koktajlu.
A może byś tak teraz zobaczyła mój pokój?
Dobrze, a czy jesteś pewna, że jest gotowy?
Tak.
Okej, to idziemy. Jestem ciekawa.
Nawet się odwrócili.
Czy mnie czymś zaskoczysz? O!
Tak.
No teraz to mi się podoba. Można się tu bawić świetnie, no i robić zadania. Bardzo piękny masz pokój, Michasiu.
No a odpuścisz mi tej kary.
No właściwie posprzątałaś i to nieźle. A zadanie zrobiłaś?
Tak.
A może sprawdzimy?
Okej.
Czy to zadanie jest zrobione właściwie? I wtedy się zastanowię, czy odpuścić karę? O, coś co lubię.
Popatrz, widzisz, jest.
Zadania matematyczne. Wykonaj obliczenia, tu zrobiłaś. Pozwól. A może ile to jest 9 razy 5?
45?
Dobrze.
Jest!
Okej, no to Podjęłam decyzję. Odpuszczam karę. Ale jaka płynie nauczka?
Yeah! Że trzeba dbać i sprzątać pokój.
I dbać o porządek. No właśnie, a wtedy wszystko jest piękne, miłe i przyjemne, prawda? No to idziemy na koktajl.
Tak. A Markowi? Karę trzeba. Odpuścimy czy nie?
To widzowie napiszą, a jemu chyba nie odpuścimy, co? A widzowie nam napiszą, a ciebie zapraszam na koktajl.
Okej.
No to na razie, pa! Pyszne.
Pyszny.
Polecamy. W te upalne dni wspaniała ochłoda. Nawet trochę zostało dla Marka.
Właśnie, ale...
Podzielimy się.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jeśli wam film podobał, to dajcie łapki w górę.
Koniecznie.
No i napiszcie w komentarzach w społeczności, wiadomo, jaka ma być kara dla Marka.
No właśnie, dajcie jakieś propozycje, super.
Może zafarbować mu włosy?
To by było dobre. No i dziękuję, że byliście z nami, oglądaliście odcineczek. Koniecznie czekam na łapeczki i do zobaczenia.
Pa!